Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Enter the Gungeon. No i dzisiaj zagramy sobie kolejny runik i zagramy sobie tym razem Marinem, bo ponoć jest lepszą postką. Znaczy no ponoć, no muszę sam testować po prostu. Więc sobie testujemy. Nie mogę niestety nim strzelać. Od tutaj, w tym miejscu. Więc dobra, idziemy po prostu. No mogę coś z nim pogadać? Nie. No mogę wejść. No to wchodzimy no po prostu. Zobaczymy, co to będzie, czy przejebie znowu na drugim poziomie, czy jednak dojdę dalej. Zobaczymy. <clears throat> Dobra, pistolet już ma lepszy. Więc to jest spoko. Zobaczymy co... Jak to po prostu ten... Się sprawdzi ten pistolet. Się wydaje lepszy. Zobaczmy. Także no. Jakiś duch. Dobra, nie żyje ten duch. XD. Kurwa, to jest dynamitowy gnat. Dobra. No tak. O kurwa, wjebałem się w pocisk. Dobra, XD. Tej granaty się. Ja hełma straciłem, dobra, czy tak to działa? Tak moja postka działa. Straciłem hełm. I nie straciłem serduszek przynajmniej, dobra. O, to i całkiem dosyć obfity w bitwy room był. No to chyba trzeba klucza użyć, nie? Tak. I co to jest? Jednym słowem, które da się odczytać, jest to wiara, czujesz się jak ślepak. No cholera jasna, no. <clears throat> Jakiś sekrecik, którego nie ogarniam. Tak, pyk. Dobra, tutaj krótka bitka. Możemy iść dalej. A, bo oni są takie nietoperzo granaty. Albo nie granaty. Rzucają pociskami faktycznie. No ale no cóż no. Same w sobie nie są problemem.
Dobra. To przesuwać, lol. Ale jazda. Dobra, ślepak. Tu możemy iść dalej, mamy skrzynkę. Dobra, co w tej skrzynce? Jak ją otworzyć? Chyba trzeba klucza użyć. Ten. Czekaj, mapa. No to chyba tutaj wszystko mamy. Musimy dalej iść tutaj. I tu będzie przejście dalej. Zobaczmy, co tu jest. Na razie pukawki żadnej nie mam nowej. Ale przypał, tak powiem. Kurwa, tego nie ogarnąłem. Dobra, Paterno jeszcze nie ogarnie wszystkich, ale no się ogarnie pewno. Z czasem. A, bo to jest ścianka, dobra. A nie dla ducha. Niestety. Kurwa, co? O kurwa. Umierasz? On się mnoży, dobra, XD. Ale już nie żyje. I mi rozwaliło ten. Krzesło. Granacik. I kolejna skrzynka, dobra. No i znowu nie otworzę, bo nie mam klucza. Jezus Maria, dobra. To idziemy tutaj. Elo. I tu mamy sklepikarza, dobra. Ja bym od niego kupił, no co no. T. Jakoś tutaj... A nie, to trzeba kupić, dobra. Myślałem, że jakoś da się go zgarnąć, ale nie. A pas na amunicję. I tu mam właśnie pancerz, dobra. <clears throat> To ja bym kupił klucza. Połowę serca nie kupię, bo nie stać mnie. Co to jest? Wynagrodzę ci to. Ale co?
A, chuj wie, co to jest. Jakiś ziomek. Dobra, to w takim razie, skoro mam klucza, teraz pytanie, lewe, znaczy te niżej czy wyżej drzwi? Czy skrzynka? No to chyba tą niżej otworzymy. Dostałem item. Znaczy item. No bo jest zdalny, niewidzialna ręka. Okej, czyli one będą... Ty. Nie wiesz, pod shifta jest jakaś zdolność. Właśnie, nie wiem, co to jest. Może to mogę użyć podczas walki. No tego tutoriala trochę przeskipowałem wszystkie te gadki. No coś mi jednak no ominęło się, dobra. Stestujemy na bossie, zobaczymy no. I co to jest? To jest król pocisków. Król nabojów. Na ołowianym tronie, dobra, no to... Nie, to nie działa. Ty, ja w sumie mogę tu po prostu stać. A, ja muszę to robić bliżej, dobra. No jak na razie nie jest tak źle. Kurde, to jest cały ten. Pocisków, bullet hell do po prostu, no. Ja nie mam w ogóle damage'a, no kurwa mać. Napierdala z każdej strony. Może go muszę zabić. Coś mi to da? Nie. Kurwa, się wjebałem w pocisk. Kurwa, mógłbym ślepaka użyć. Jezu, pół HP mi zostało jeszcze. A no chciałem go jebać, ale pół HP mi zostało, no kurde. Nie najlepiej jest. No i umarłem, dobra, XD. Zabija mnie król nabojów. Dobra, ja muszę przeczytać dokładnie w sumie te wszystkie rzeczy. Powrót do wyłomu. Jak to działa? Bo to jest tak, hełmik, jakiś telefon, jakiś walkie-talkie i jakiś ten, książka na broń, dobra. Ale nie mogę tego testować chyba, nie? Czy mogę? <clears throat> A właśnie, tutaj właśnie jest ukryty jakiś ten, przestrzeń. Może tak zobaczymy, gdzie to jest. Ja nie wiem. Dobra, to pamiętam, to pamiętam. Nie.
Jezus Maria, dobra. Ja bym chciał sobie ogarnąć, jak to wszystko działa jeszcze raz. Dobra, albo dobra, pierdolę go jednak, nie chce mi się. Tego ziomka później znajdę, bo tak. Ten ukryty room. Dobra, idziemy jeszcze jeden ten run. No bo skilla się nie zdobędzie inaczej jak grając. Także idziemy jeszcze jednego runa zrobić i mogę zrobić takie coś. Kurwa mać, jak mi ekran trząsł, nic nie widziałem przez chwilę. Dobra. Na szczęście teraz mogę iść dalej. Kurwa mać, jak to jest. Po jakąś broń tu generalnie. Oj, hełm mi wyjebał, super. Cudownie. Dobra. To może wszystkie guziki będę klikał. Mi się odpalił. Kurwa. Dostałem znowu hita. Nie można grać. Poczekaj, muszę sprawdzić, jak się używa tego zrzuta. Przytrzymać może shift? Czekaj. Klikam wszystkie guziki, jakie mam na klawie.
Dobra, XD. Wyciszyłem mikrofon. Na jak długo to nie wiem. A, ja wiem czemu, ja sobie klikam wszystkie guziki na klawiaturze i też L klikam, a to mam wyciszenie. Niefortunnie. O kurwa. Dobra, tutaj pozycjonowanie. Kurwa, zbyt blisko byłem, ale uderzyło niestety. Dobra, mamy sklep, mamy dwa klucze. To nie muszę od niego klucza kupywać. Ale bym bardzo chętnie kupił od ciebie... Kurwa, HP tu nie ma, no. Kukłę? Tam małego bombardiera może? Ja kupuję bombardiera. <clears throat> Jak mi zabraknie ammo do niego, to użyjemy shifta i zobaczymy, czy się aktywuje ta umiejętność. Pyk. Musiałem być ostrożny, żeby to mnie nie uderzyło przypadkiem. Dobra, załaduję sobie przy okazji. A trochę OP jest ten bombardier. Dobra, załadowany. A, kurwa, wziął się. A w lewo mamy pyk. Pyk. A, pistolecik nie wiem. Broń boczna Marines. Dobra, gdzieś mogę jeść szybciej jeść? Nie. Do zagadki idziemy. Jestem bliżej stąd, gdzie jestem aktualnie. I mamy skrzynkę, dobra. Co to jest? O kurde. Korsarz. Dobra, nie wiem, co to jest. Działa ta brońka. Zobaczymy na bossie na pewno. Albo tutaj stestujemy, dobra, zobaczmy. Kurwa. Dobra. A dziwna ta broń jest. Dziwna bardzo. Dobra, to ja was zostanę przy pistoleciku i mamy kolejną skrzynkę i mamy zwój. Przewrócone, wystrzelone. I mamy HPK. Wow. Ale fajnie.
Mogę zobaczyć, co w sumie mam? Czekaj, to się... O, no i to się robi. Właśnie korsarz, co to jest pasywka? Ta stara technika polega na pierdolnięciu strzale ze strzelby po przewróceniu. O, stary, ja nie mam strzelby. To mi to chyba nic nie da. Chyba że mogę to zrobić z pistolecikiem. Jest tu gdzieś stół jakiś? Nie widzę. Dobra, no to chuj w to. Jeszcze ogarniamy gierkę dopiero. Czy jest znowu król nabojów? Jakiś nowy. Są bliźniaki. Bojowe bliźniaki. Ale i... No, ciekawie będzie. Ja odpalam korsarza. Pyk! Kurwa no. Pyk! Czekaj. O kurwa. Martierem napierdalać będę go. Unik. Dobra. O jest, o jest! Dostałem hita. Dobra, tego luzaka sobie ponapieprzam, bo jest będzie więcej punktów. O kurde! No teraz idę po tego, bo mam nie HP jeden. Jednak się wracam do tego koleżki. I oni respią sobie mobków, ale kurwy. Dobra, to sobie ich najebie tym moim pistolecikiem. I dobra, znowu z korsarzem? Nie, dobra. A! No fuck you. Dobra. Dobra, mamy to. Dobra, pierwszy boss. Gungeonie. I mamy klucz, mamy HPK i co to jest? To jest wyrzutnia mołotowów. O kurwa. Ej, dobra, ile mam ammo tego? Dobra, używam shifta. I co, mogę to? Jestem głupi chyba. Czy... No halo. Jeszcze... O kurde, kontrolę mogę sobie tak bronić ten. I wszystkie.
Dobra. O, spacją to się robi, dobra. Jak w Izaku normalnie. Dobra, ogarnięte. Czy to jest <clears throat> to jest one time use, czy to jest na każdy poziom? Teraz zobaczymy. Chyba one time use. No dobra. Ponawalamy tym miotaczem, tak. Do połowy ammo. O kurwa. Chłop się jara. O kurwa. Dobra. Jest, dobra. A, to coś, nic mi nie brakuje, to zostawimy tą skrzynkę później. Dobra. Mamy oczko. Snajpery. Już mam tutaj skrzynię z amunicją dropem. Fajnie, fajnie. O, mamy rycerza, dobra. Kopniemy. A jak? O nie! Rozwali to! Dobra, przeżyłem na szczęście. Z otrzymania obrażenia. Okej, no to... Uuu, palcie się, palcie się, palcie się! No zajebiste to jest. Z bossa dropu! Ty ja to przeżyłem? Bez otrzymania obrażeń? Takim dashem? A pal się do pal. No tak. Ja mamy skrzynię, dobra, otwierać ją? A co mi tam? I mamy ten pancerz na każdym piętrze. O kurde. Czy mogę... Co piętro dostaje pancerza. Bardzo fajna sprawa. Przyda się. Ja korsarze to na pierwsze. Elo. To jest HP. Gdzieś. A tu jest HP, dobra, nieważne. Się nie na środku nie respi pokoju, tylko tak o. Dobra, proste są bossy jednak, przeciwnik. Znaczy no, aż nie aż tak ciężko jest go ogarnąć, bo no wiadomo, jak nie ma przestrzeni, to jest ciężej. A to przecież to przestrzeni to całkiem dużo.
O kurwa. Jezu, za hita nie dostałem o dziwo. Przeżyłem. To się dalej palić będzie? Kurde, to się dalej pali. Nie, dobra. Biorę mołotowa. Pierdolę to. Tyle to jest wrogów. Korsarz. Bomba. Kurwa, spadłem! Nie! Się da spaść do dziury. Ale jazda. Oj, tutaj niestety no. Złe dodge walnąłem. O, tu mam skrzynkę. Dobra, elo. Skrzynią. Dobra, bierzemy pistolecika. Tutaj duszek giniesz. To nie ja, tylko ty. O. I tu mamy jakiś pokoik mały, widzę, bo są... Popatrzcie, jak to jest rozmieszczone. A może jednak nie mały, po prostu zamknięty. Tak się wejścia użyły, dobra, czekaj. Elo. Dobra. Aha. Dobra, mam kolejny pokój. No teraz idzie mi trochę lepiej, ale też dlatego, że mam broń. To bije więcej damage'a. Znaczy broń bardziej. Bije. Ale fajny room. I tu mamy kolejny pokój ze skrzynką. I tu mamy pokój kolejny ze skrzynką. Znaczy ze skrzynką, kluczem i tutaj jest jakaś baba. Jakiś mech. Może znajdę klucz i to otworzę. I tu mamy jakiś lore chyba. O, coś jest pusty, dobra. Jednak nie wiem, coś. Lore gierki. Pociski leżą. Albo statuy bardziej pocisków. I w takim razie teraz pójdziemy tutaj. Są dwa nieodkryte pokoje. Aha! Nie wiedziałem, że to jest... O, to jest jakiś ten, mini boss. O Jezu, ale pierdolnie. Dobra, kurwa, takiego ataku się nie spodziewałem. Jezu, tak nie powinienem umrzeć. Czekaj. Kurwa. Dobra. No kurde, ile on ma HP? Tyle bomb dostaje na banie.
Żegnaj się z życiem. No już mi chyba, dobra. Ja pierdolę, no co to mi się trafiło? Kurde no. A kto to jest? Mag cienia. Ja pierdolę. Jebany mag cienia. Musiał przyjść i mnie zajebać. Dobra. I tu mam ten. Dobra, to w sumie sobie zobaczymy jeszcze w takim razie, co ten plik potrafi. A mam pasywy dwie. Zmniejsza ceny w sklepach. O! I zwiększa maksymalną liczbę aktywnych przedmiotów i ilość amunicji. Okej. I to szansa na otwarcie każdego zamku. Naprawdę? A, można ich zużyć tylko raz na zamek, czyli mogę do każdej skrzyni podejść i mieć szansę pewną. Tylko nie wiem, czy to jest 50%, czy tak wiesz. Czy może mniej. Ale pewnie im lepsza skrzynia, tym większa szansa na... tym mniejsza szansa na otwarcie. Być może, no. To takie, o. A zobaczmy na przykład, co robi ta. Czy jak się wychodzi? Mogę jakoś... O, zmienić postać, dobra. Zobaczmy, co na przykład ta pani ma. Dobra, mamy dwie bronie. Mamy strzelbę i mamy pukawę. I mamy wodę ognistą. Okej, nie są... Dobra, dobra, dobra. Czy to jest woda ognista? Czy to jest młotow? Chyba. I pasywka. To wskazano często dobra w trakcie podróży. Zapytają dlaczego. Nie wiem, co robi ta pasywa. Nie wierzcie jej kłamstwom. Dobra, czemu ja escape klikam? To jeszcze mam jedną postać, to jest chyba łowczyni, jak pamiętam dobrze. Zobaczmy, co ona jeszcze potrafi. No i tyle. Jakaś pukawa, to jest chyba no kusza, to jest napisane kusza, dobra. Nie ma aktywnego, a ma pasywkę. Wierny towarzysz znajduje przedmioty po oczyszczeniu pomieszczenia. Czyli jak to jest taki item, którego ominąłem, no to mi pomoże, ale chyba na mapie pokazuje. To nie wiem. Dobra, no, jeszcze ogarniemy. A to jest ten wierny towarzysz, okej. Nie mogę niestety strzelać w tym miejscu. Tu mamy za to jeszcze ten, dobra. Tenta. Namiotek, dobra, XD. No, także no to było na tyle w tym odcinku. Dwa rany się udało zrobić i dwa rany w sumie, no ja jeszcze jakoś dużo progresu nie było. Ale też muszę się po prostu wprawić w tej gierce. I tyle. Zobaczymy, no jak to będzie dalej. Także no, to było na tyle. Już jak mówiłem, jak Ci się podobał ten odcinek, daj łapkę w górę. Subskrybuj być na bieżąco z kanałem i zostaw jakiś fajny komentarz, a my się widzimy jutro znów o godzinie 16. Także trzymajcie się ciepło, no i do następnego. No, pa pa, elo, do zobaczenia.